Drugi tom, pierwszego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Okrutna walka Luizy z powodu tego, że chce być posłuszna, nakazując swojemu sercu, by nie domagało się ani nie pragnęło Jezusa. Nie da się oddzielić od Jezusa tego, kto jest już z Nim utożsamiony. Spowiednik udowadnia, że to naprawdę Jezus, a nie diabeł. Posłuszeństwo, okrutny wojownik, było wszystkim dla Jezusa. Jego zadaniem jest dać śmierć, aby przynieść życie, poświęcić, aby dać zwycięstwo. Kiedy przybył spowiednik, zapytał mnie, czy spełniłam posłuszeństwo. Kiedy powiedziałam mu, jak wszystko się potoczyło, ponownie nakazał mi w imię posłuszeństwa, abym absolutnie nie rozmawiała z Jezusem, moim jedynym pocieszeniem, i abym Go wygoniła, jeśli przyjdzie. Zrozumiawszy, że posłuszeństwo, które mi zostało dane, było prawdziwe, w moim wnętrzu powiedziałam: fiat voluntas tua, bądź wola Twoja, nawet wobec tego. Ale och, ile mnie to kosztuje i jak okrutne jest to męczeństwo. Czuję, jak w moje serce wbijany jest gwóźdź, który mi je przebija na wylot. A ponieważ serce jest przyzwyczajone do ciągłego domagania się i pragnienia Jezusa, tak iż tak jak oddech i bicie serca są nieustanne, tak też wydaje mi się, że nieustanne są chęć i pragnienie tylko mojej dobroci Jezusa. Jeśli więc chce się tego zabronić, to tak, jakby chciało się zabronić drugiemu oddychania i bicia serca. Jak można tak żyć? Jednak należy ustąpić posłuszeństwu. O Boże, jaki ból, jaka straszna męka! Jak można zabronić sercu, by prosiło o własne życie? Jak je powstrzymać? Wola ze wszystkich sił próbowała je powstrzymać, ale ponieważ wymagało to wielkiej i nieustannej czujności, od czasu do czasu męczyła się i zniechęcała, a serce uciekało i domagało się Jezusa.
Wola, zdając sobie z tego sprawę, zaczęła je powstrzymywać z większą siłą. Ale skąd? Przegrywała bardzo często. Wydawało mi się więc, że ciągle jestem nieposłuszna. Och, jakie spory i jaką krwawą wojnę i jakie śmiertelne konanie znosiło moje biedne serce. Byłam w takich tarapatach i cierpieniach, że sądziłam, iż moje życie przemija. Jednak byłoby to dla mnie pocieszeniem, gdybym mogła umrzeć. Jednak nie, co gorsze, odczuwałam boleści śmierci, ale nie mogłam umrzeć. Tak więc przez cały dzień wylewałam bardzo gorzkie łzy, a w nocy, kiedy znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł mój zawsze dobrotliwy Jezus. Ja zaś, zmuszona posłuszeństwem, powiedziałam do Niego: Panie, nie przychodź, gdyż posłuszeństwo tego nie chce. On zaś, litując się nade mną i chcąc umocnić mnie w cierpieniach, w jakich się znalazłam, swoją twórczą ręką naznaczył moją osobę wielkim znakiem krzyża i mnie pozostawił. Ale któż mógłby opisać czyściec, w którym się znajdowałam? Najgorsze było to, że nie mogłam wznieść się ku mojej najwyższej i jedynej dobroci. Ach, tak, odmówiono mi domagania się i pragnienia Jezusa. Ach, błogosławionym duszom w czyśćcu wolno domagać się najwyższej dobroci, wznosić się ku Niemu i wyżalać się Mu. Zabrania im się jedynie posiadania Go. Mi zaś odmówiono nawet tego pocieszenia. Tak więc całą noc jedynie płakałam. Kiedy moja słaba natura nie mogła już tego wytrzymać, ukochany Jezus powrócił, chcąc ze mną porozmawiać. Ja zaś natomiast, przypominając sobie posłuszeństwo, które nade wszystko chce panować, powiedziałam do Niego: moje drogie życie, nie mogę rozmawiać, nie przychodź, gdyż posłuszeństwo nie chce tego. Jeśli chcesz, aby zrozumieli Twoją wolę, idź do nich. Kiedy to mówiłam, ujrzałam spowiednika, a Jezus, podchodząc do niego, powiedział: to niemożliwe dla moich dusz. Trzymam je tak zanurzone w sobie, że tworzymy tę samą substancję, tak iż nie różnią się już ode mnie. Podobnie jest, kiedy dwie substancje łączą się ze sobą, jedna przechodzi w drugą, a potem, nawet gdyby chciało się je rozdzielić, nawet myślenie o tym jest daremne.
Dlatego niemożliwe jest, aby moje dusze mogły być ode mnie oddzielone. Powiedział to i odszedł. Ja zaś bardziej cierpiałam niż wcześniej. Moje serce biło tak mocno, że czułam, jak mi pęka klatka piersiowa. Potem, nie wiem jak, ale znalazłam się poza sobą i zapominając, nie wiem jak, o nakazanym posłuszeństwie, krążyłam po sklepieniu niebios, płacząc, krzycząc i poszukując mojego słodkiego Jezusa. Kiedy nagle zobaczyłam, jak nadchodzi, rzucając się w moje ramiona, cały płonący i omdlały, natychmiast przypomniałam sobie o otrzymanym nakazie i powiedziałam do niego: Panie, nie chciej mnie dziś rano kusić. Czy nie wiesz, że posłuszeństwo tego nie chce? A on: Spowiednik mnie posłał, dlatego przyszedłem. A ja: to nieprawda. Czy może jesteś jakimś diabłem, który chce mnie oszukać i sprawić, żebym zawiodła w posłuszeństwie? A Jezus: nie jestem diabłem. A ja: jeśli nie jesteś diabłem, uczyńmy sobie nawzajem znak krzyża. I tak oboje uczyniliśmy sobie nawzajem znak krzyża. Potem powiedziałam dalej do niego: jeśli to prawda, że spowiednik cię posłał, chodźmy do niego, aby on sam mógł zobaczyć, czy jesteś Jezusem Chrystusem, czy diabłem. Wtedy będę mogła być pewna. Poszliśmy więc do spowiednika, a ponieważ Jezus był dzieciątkiem, oddałam go w jego ramiona, mówiąc do niego: Ojcze, zobacz sam, czy to mój słodki Jezus, czy diabeł. Gdy błogosławiony Jezus był z Ojcem, powiedziałam do niego: jeśli naprawdę jesteś Jezusem, ucałuj rękę spowiednikowi. W mojej głowie pomyślałam sobie, że jeśli jest to Pan, upokorzy się i pocałuje jego rękę. Jeśli jednak jest to diabeł, nie zrobi tego. Jezus pocałował jego rękę, jednak nie człowiekowi, ale władzy kapłańskiej. Potem wydawało się, że spowiednik go zaklinał, by sprawdzić, czy jest diabłem. A ponieważ odkrył, że nie jest diabłem, zwrócił mi go. Ale mimo wszystko moje biedne serce nie mogło cieszyć się uściskami mojego umiłowanego Jezusa, bo posłuszeństwo trzymało go jakby związanym i skrępowanym, tym bardziej, że nie było jeszcze żadnego nakazu odwracającego, więc moje serce nie śmiało dać sobie upustu ani słowa miłości.
O święte posłuszeństwo, jak silne i potężne jesteś! Widzę Cię w tych dniach męczeństwa przede mną jako bardzo potężnego wojownika, uzbrojonego od stóp do głów w miecze, strzały i groty, pełnego tych wszystkich narzędzi, które mogą zranić. Kiedy widzisz, że moje biedne serce, zmęczone i uniżone, chce sobie ulżyć, szukając swojej pociechy, swojego życia, centrum, do którego czuje się przyciągane jak magnes, ty, patrząc na mnie tysiącem oczu, zadajesz mi ze wszystkich stron śmiertelne rany. Och, zlituj się nade mną i nie bądź dla mnie tak okrutny. Ale kiedy to mówię, do mojego ucha dociera głos mojego ukochanego Jezusa i mówi: Posłuszeństwo było dla mnie wszystkim i chcę, aby posłuszeństwo było dla ciebie wszystkim. Posłuszeństwo sprawiło, że się narodziłem. Posłuszeństwo sprawiło, że umarłem. Zranienia, które mam na ciele, to rany i znaki, które uczyniło mi posłuszeństwo. Słusznie powiedziałaś, że jest bardzo potężnym wojownikiem, uzbrojonym we wszelkiego rodzaju broń zdolną ranić, ponieważ nie pozostawiło we mnie ani kropli krwi, porwało moje ciało na kawałki, uszkodziło moje kości, a moje biedne, złamane serce, krwawiąc, poszukiwało pociechy u tych, którzy mi współczuli. Posłuszeństwo, które stało się dla mnie czymś więcej niż okrutny tyran, było zaspokojone tylko wtedy, kiedy złożyłem siebie w ofierze na krzyżu i kiedy zobaczyło, że umieram jako ofiara z miłości do Niego. Dlaczego tak było? Ponieważ urząd tego bardzo potężnego wojownika polega na poświęcaniu dusz. Nie czyni więc nic innego, nie czyni więc nic innego, jak tylko toczy zaciekłą walkę z tymi, którzy nie poświęcają się dla niego całkowicie. Nie zważa więc na to, czy dusza cierpi, czy się raduje, czy żyje, czy umiera. Jego oczy chcą zobaczyć, czy wygra, gdyż nie przejmuje się innymi rzeczami, ani się o nie nie troszczy. Zatem imię tego wojownika to zwycięstwo, ponieważ przyznaje posłusznej duszy wszelkie zwycięstwa. A kiedy wydaje się, że dusza umiera, rozpoczyna prawdziwe życie. Posłuszeństwo nie mogłoby mi udzielić większej rzeczy.
Przez nie zwyciężyłem śmierć, pokonałem piekło, rozwiązałem związanego kajdanami człowieka, otworzyłem niebo i jak zwycięski król objąłem w posiadanie moje królestwo, nie tylko dla mnie, lecz także dla wszystkich moich dzieci, które skorzystają z mojego odkupienia. Ach tak, to prawda, że ceną było moje życie, ale nazwa posłuszeństwo słodko rozbrzmiewa w moim uchu i dlatego tak bardzo kocham dusze, które są posłuszne. Wznawiam wypowiedź tam, gdzie skończyłam. Po chwili przyszedł spowiednik i kiedy powiedziałam mu wszystko to, co wyżej opisałam, ponowił posłuszeństwo, abym dalej postępowała tak samo. Powiedziałam do niego: Ojcze, daj przynajmniej mojemu sercu swobodę, aby mogło domagać się Jezusa, ponieważ wypełniam posłuszeństwo, mówiąc Jezusowi: nie przychodź, nie mogę rozmawiać. A on: zrób co możesz, aby je powstrzymać, a kiedy nie możesz, daj mu swobodę.